Szósta seria spotkań P G N I G Superligi Piłkarzy Ręcznych. W to środowe popołudnie gościmy w hali Relaks w Piotrkowie Trybunalskim, gdzie drużyna gospodarzy Piotrkowianin zmierzy się z Orlen Wisłą Płock. Na ten mecz zaprasza Państwa Marcin Muras. Stolarski. Stolarski poślizgnął się trochę, wpadł w rywala, ale nie było faulu w ataku. Babicz czaił się na przechwyt. Mindegia. Daszek, Daszek, wyczyszczony tam pole, ale znowu słupek, drugi słupek w tym meczu. Szansa na kontrę. I Swat skutecznie. Bez takiego nominalnego lewego rozgra- prawego rozgrywającego leworęcznego Piotrkowianin. Babicz jeszcze raz. Tym razem nie udało się wymusić faulu. Mindegia świetnie do skrzydła. I teraz bardzo skutecznie Lovro Mihić. Dobrze, teraz przesunęła się obrona Wiślaków, ale teraz uciekł Kosorotow. Świetne odegranie do Mindegi. No Mindegija, Daszek. Znowu aktywnie Kosorotow, ale rozeszła się cała obrona. I czwarte trafienie Rosjanina. Kosorotow. Mindegija przebił się tutaj świetnie Mindegija. Jego drugie trafienie. Ponownie Filip Surosz. I jeszcze raz broni Morawski. I tym razem przelobowany jednak. Dopomina się z e, gry pasywnej e, Jurecki, ale teraz prosta akcja i Kosorotow. Ósme trafienie tego zawodnika. Przyspieszenie do skrzydła, dogranie do skrzydła, jest trafienie Matyjasika. Terzic teraz pojawił się w ataku. Mindegija, już kara się skończyła. No i w banalny sposób Mindegija teraz łatwo. Mosiołek, Babicz, Mosiołek, Mosiołek z przetrzymaniem trafia teraz rzut. Być tylko cztery. Mosiołek, Mosiołek i skutecznie Matyjasik ze skrzydła. Czwarte trafienie. No i proszę, po czasie, który wziął Sabatę, dwie bramki z rzędu. Mindegija, Kosorotow, Daszek nie zdecydował się na podanie na koło, ale świetnie wbił się. A jeśli takiej sytuacji jak wcześniej nie wykorzystał Piotrkowianin, to teraz już pewnie będzie o to bardzo, bardzo ciężko. Wrócił Swat, no to wbiegnięcia skrzydłowych to jest dobry pomysł. Sergio, jeszcze raz ze skrzydła, jeszcze raz Daszek. No to jest jego nominalna pozycja, on tam czuje się jak ryba w wodzie.
Ale świetne teraz podanie i Surosz zdobywa bramkę, ale doskonałe podanie. Proszę Państwa, Orlen Wisła Płock na inaugurację szóstej serii spotkań P G N I G Superligi Piłkarzy Ręcznych wygrywa w Piotrkowie Trybunalskim z Piotrkowianinem dwadzieścia pięć do dwudziestu dwóch. Na dziś to wszystko. Dziękuję za uwagę. Marcin Muras. Do zobaczenia, do usłyszenia.